Hej, cześć, siemano, z tej strony Admiros, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Robloxa. Dzisiaj gramy w Bee Simulator, czyli symulator pszczoły. Naszym zadaniem jest zbieranie pyłku, wykonywanie questów oraz upgrade'owanie. Zaczynajmy, tak więc zostawcie łapę w górę. Jesteśmy taką oto pszczółką, <laughs> proszę bardzo, jesteśmy pracownikiem, więc jakby musimy zbierać pyłek. Tu mamy misia jakiegoś z questem, to jest pierwszy raz, kiedy uruchomiłem ten tryb, więc zostawcie mi łapę w górę, oczywiście zasubskrybujcie kanał, a my tu już lecimy. Tak więc zaakceptujmy, dostajemy 100 miodu, jeżeli wykonamy dla niego questa, tylko nie wiem, na czym to polega. Dobra, mamy różę. Aha, i po prostu zbieramy pyłek, proszę bardzo. W ten oto sposób jesteśmy słodką tutaj pszczółką, jak widzicie, i zbieramy po prostu pyłek, tak więc spoko. Możemy uwolnić myszkę, czyli jakby możemy się dzięki temu rozglądać, ale my tego raczej nie chcemy, my chcemy sobie tutaj latać na spokojnie, więc dobra. Chodźmy tutaj. Co my tu mamy? Proszę bardzo, tu są jakieś... Czy to mogą... Aha, to są pszczoły pomocnice. Można tutaj je wydropić za 25 Robux z tego, co widzę, więc chyba w sumie skusimy się za 25 Robuxów, więc czemu by nie? Skoro tutaj dają nam taką opcję tanią, więc kupmy sobie to i zobaczmy, co nam tutaj wydropi. Okej, czy już tutaj dostałem pszczółkę? Tak, green dostałem jakąś, za która jest, możemy ją ulepszyć za 140 plastrów miodu, a może możemy ją po prostu wyekwipować. A, to jest pszczółka, to jest skin! Okej, czyli myślałem, że tutaj dostaje się pety tak jakby, a tutaj dostaje się skiny. Okej, no i teraz jesteśmy taką zieloną pszczółką i mamy większego speeda i faktycznie latamy troszeczkę, troszeczkę szybciej. Dobra, idziemy tutaj sprzedać, bo tutaj sprzedajemy. Proszę bardzo, zarobiliśmy 10 plastrów miodu. Chodźmy zebrać questy, bo myślę, że questy są bardzo istotne tutaj akurat w tym trybie. Więc jakby zbierzmy sobie tutaj need day 10 daisies, ok, accept. Dobra, nie mam pojęcia jakby na czym polegają te questy. W ogóle można myszkę prawym uwolnić. Tu mamy tak, skiny mamy, możemy sobie przeglądać, questy, jakie mamy. Okej, collect buttercups, collect daisies, nie wiem, czym to jest, achievementy są, questy dzienne, więc bardzo fajnie. Jeżeli znacie jakiś kod, to jak najbardziej myślę, że moglibyście mi taki kodzik podać, chyba że sam znajdę. Dobra, słuchajcie, są dwa kody, proszę bardzo, to jest pierwszy kod. Boom, 200 miodu dostaliśmy oraz drugi kod to Polish. To wiem, że ten tryb jest stworzony przez Polaków, nie wiadomo. 200. 200 miodu dostaliśmy, więc bardzo fajnie. Dobra, lecimy sobie do kwiatka i zbieramy tutaj oczywiście jak najwięcej tego nektaru tutaj drogocennego, który będziemy później mogli oczywiście sprzedać i wymienić. Jestem ciekaw, co jeszcze można ciekawego kupić, bo jakby na razie tylko odkrywamy tutaj takie powiedzmy troszeczkę podstawy. Dobra, sprzedaliśmy. Mamy 420, więc chyba możemy sobie kupić tutaj. Okej, dobra, mamy szansę 1% na epicką pszczołę. Tu mamy jakieś 2,5 k miodu. To jest chyba ogólnie zebrany miód, albo tego mamy w plastrach 2,5 k potrzebujemy, żeby dostać się do zimowej krainy. Okej, Daisy, okej, to jest chyba ten kwiatek. To jest chyba stokrotka, Daisy to jest chyba stokrotka z angielskiego, więc chyba tutaj musimy ze stokrotek zebrać jak najwięcej i wtedy będziemy mogli wykonać tego questa dla tamtego misia, więc spoko.
Tak przynajmniej mi się wydaje. Dobra, weźmy tutaj kolejnego questa, żeby tutaj jak najwięcej tego miodu zebrać. Dajcie znać, czy chcecie więcej odcinków z tego trybu, bo zapowiada się naprawdę. Uuu, czy wy to widzicie? A co my tu mamy? Tu jest jakaś wielka skrzynia. A join the group for daily rewards, czyli musimy dołączyć do grupy. Dobra, troszeczkę mnie teleportowało, zresztą zobaczcie sobie, co tutaj jest. Mamy mnóstwo krain, więc jest tutaj co odkrywać, więc jeżeli chcecie, to możemy nagrać z tego dużo odcinków. To już od was zależy. Więc jakby na razie mamy dostęp tylko do pierwszej krainy, więc jakby na spokojnie, ale dołączyłem sobie do grupy, więc pójdziemy oczywiście tutaj na te pierwsze, na tą skrzyneczkę, którą tutaj jakby chcemy. Tutaj jest coś w ogóle, co to jest? Siup. O, jak przeleci się przez to, to dostaje się 5, spoko, jak najbardziej okej. Dobra, 250 miodu dziennie można tutaj zgarnąć, więc bardzo fajnie. No i to tylko dzięki temu, że dołączyliśmy tutaj do grupy. W ogóle tutaj mamy też takie te challenge, żeby tutaj przelecieć przez wszystkie te kółeczka i za to dostaniemy. Za to dostaliśmy chyba też 5 z tego, co widzę, a to jest kolejna kraina. Zobaczcie, ile tam krain jest. Co jest grane, ile krain jest do odkrycia. No widzowie, słuchajcie, łapa w górę musi być. Oczywiście w Little World też gramy, więc jakby na spokojnie. A, bo to się robi, to przyspiesza. Zobaczcie, jak przelecimy w dobrym kierunku, to to przyspiesza nas bardzo fajnie, okej. Tu w ogóle jest jakiś kran z miodem. Bardzo ładnie i bardzo fajnie zrobiony tryb, powiem wam szczerze. Naprawdę wygląda to epicko, jak moje zdanie jest takie po prostu na ten temat. Dobra, tu mamy sklep, więc dobra, pójdźmy do sklepu zaraz, sobie kupmy jakieś rzeczy. Tutaj mamy coś takiego, dobra, lecimy do sklepu, pyk, upgrades. U, możemy powiększyć, możemy siłę, ewoluować możemy nawet naszą pszczołę. Dobra, na pewno chcę plecak lepszy, na pewno chcę siłę tak ze dwa razy i plecak i weźmy tutaj ewolucję. Za 35 tysięcy, ale tutaj nie spojrzałem. 35 tysięcy i dopiero wtedy będziemy mogli ewoluować. W ogóle jest tryb pierwszoosobowy, więc też fajnie. Możemy tutaj zobaczyć, jak wygląda życie pszczoły z pierwszej osoby. To jest studnia, okej, dobra, studnia to niebezpieczne miejsce. No ale dobra. Zbierzmy tutaj troszeczkę jeszcze tego nektaru. Teraz mamy pojemność 20. Siła chyba daje nam, tak, siła daje nam, że szybciej zbieramy, po prostu większą ilość. Naraz jesteśmy w stanie zebrać tego, powiedzmy, miodu. Tak więc dobra, sprzedajmy to. Wszystko, co mamy, to sprzedajmy i chyba udało mi się wykonać z tego, co widzę, questa, więc zobaczmy. Quests, okej, achievement zdobyłem, 20, super. Collect buttercups. Okej, collect roses, to chyba muszę coś tutaj zbierać, ale jakby nie mam pojęcia za bardzo co. Dobra, mamy rose, okej, dobra, mamy tutaj róże, okej, pyk, zbierzmy. Zobaczmy, co się wydarzy. Czy jak zbiorę całą, to mi to zaliczy, czy nie? Jestem ciekaw, bo jakby wydaje mi się, że to chyba trzeba całkowicie zrobić, żeby to się zaliczyło. Więc jakby to wygląda mniej więcej w ten sposób, że musimy dużo farmić, żeby to wszystko fajnie tutaj nam działało. Dobra, okej, mamy to 500 i dobra, zobaczmy, czy nam tutaj zaliczyło tego questa. Jestem ciekaw.
Nie zaliczyło nam z tego, co widzę, więc trochę lipa. Więc jakby musimy chyba całą tutaj różę zebrać, żeby tutaj jakby po prostu dostać, tak więc musimy zebrać cały nektar z tej róży, żeby zaliczyło nam questa. Przynajmniej tak mi się wydaje, więc dobra. Sprzedajmy to. No i polećmy, zbierzmy całą tutaj już, bo mamy taką możliwość i zobaczmy, czy uda nam się... Aha, i patrzcie, jak ją tutaj wykończymy, czyli jakby zbierzemy wszystko, to wtedy nam zalicza questa, widzicie? Więc jakby tutaj trzeba naprawdę, o, robić to w ten sposób i po prostu zbierać. Więc jakby buttercup to są takie małe kwiatki, więc tutaj głównie chodzi o to po prostu, żeby te kwiaty zbierać. Dobra, no to lecimy sobie coś tutaj sprzedać, pyk. I chodźmy może coś jeszcze otworzyć, bo jakby mamy tutaj za 500, możemy tutaj otworzyć skrzyneczkę tak jakby. No i zobaczmy, co nam wydropiło. Purple. Okej. I to jest common, daje nam speeda. Mamy taką pszczołę, honeybee, tu mamy zieloną pszczołę i mamy jeszcze purpurową taką jakby. Coś takiego. Więc jakby spoko, ale wydaje mi się w ogóle ta... Możemy ją ewoluować. Dobra, ta daje nam speeda 1. Wszystkie dają nam speeda 1. Okej, czyli one jakby... Wszystkie dają nam speeda 1 i pewnie dopiero jak te lepsze wydropimy, to będą miały więcej speeda. Więc dobra, skoro mamy, to ulepszmy ją do poziomu... A nie możemy, bo już nie mamy. Dobra, okej, nie stać mnie już tutaj na ulepszenie, więc musimy dalej zbierać nektar. I to będzie nasza po prostu praca, więc tak wygląda życie pszczoły, proszę państwa. No i dobra, mamy tu już zebrane, pięknie. Odnosimy to sobie tutaj i zbieramy kolejny kwiatek. Przynajmniej jednego questa przydałoby się dzisiaj wykonać na dzisiejszym odcinku. Więc jakby zostawiajcie łapy w górę, subskrybujcie kanał, udostępniajcie znajomym, żeby miał pewność, że chcecie więcej odcinków z tego trybu. Za chwilę będę nagrywał też odcinek z Little Worlda, czyli świata małych robali, więc jakby też się odcinek z tego pojawi, a może nawet pojawi się pierwszy, co nie? Więc jest tutaj taka szansa, ale to zobaczymy, jeszcze zobaczymy. Dobra, przelatujemy przez to i przez to. Boom. Zobaczmy w ogóle, tak tutaj teraz spojrzałem, patrzcie, tu możemy odkryć, jakie pszczoły zdobyliśmy. Common, Common, Rare i Epic. I pewnie w drugiej krainie tak jest. Widzicie te znaki zapytania tam daleko? Może je słabiutko widać, ale w tamtej krainie będą kolejne, kolejne pszczoły. Tak jest, dokładnie, będą kolejne pszczoły w kolejnej krainie, więc warto tutaj zebrać cały ten nektar i po prostu dostać się do kolejnej krainy, tylko że do kolejnej krainy to my potrzebujemy, jak sami widzicie, 2,5 tysiąca miodu. I to jest naprawdę dużo, powiem wam szczerze, to jest dużo. Więc dobra, sprzedajmy to wszystko. Pięknie. I co możemy zrobić? Czy mamy jakiegoś questa wykonanego tak swoją drogą? Zobaczmy. Collect Buttercups. Okej, dobra, to musimy jeszcze jednego małego kwiatka zebrać. To nie będzie trudne, one są jakby najłatwiejsze do zebrania, więc tutaj bez większych problemów jesteśmy w stanie oczywiście to zrobić. Daisy, dzień dobry.
No to zbieramy. O, tu już jest, no tu już jest jakby wymaga trochę jednak wysiłku dla naszej małej pszczółki, żeby tutaj zebrać cały ten nektar. 197, dobra, mamy questa wykonanego, więc odbierzmy sobie 100. 4 róże, dobra, to jeszcze musimy zebrać, a róże to mają dużo tutaj, więc dobra, poszukajmy jakiejś takiej, która by tutaj już jakby był z nektar z niej zebrany. 100 aż ma ta róża, okej. Czy mogę sobie coś tutaj zupgrade'ować? Mogę, przecież mam sklep, dobra, więc jakby chodźmy do sklepu. Weźmy sobie pojemność, to nas interesuje. Razy 2 i może siła razy 1. Dobra, tyle co możemy zrobić aktualnie, więc jakby teraz już powinniśmy zbierać szybko. Weźmy jakąś taką mniejszą różę, może tą. 20, ach, a dobra, mamy 35, zaktualizowało się, więc mamy pojemność 35. Zbieramy wszystko, co się da z tej róży, pięknie. I uwaga, dobra, mamy zebrane, udało się i teraz sprzedajemy. No teraz szybciej to będzie leciało, ale musimy jakby cały czas tutaj <laughs> zbierać, żeby jak najwięcej tutaj zebrać. Mam nadzieję, że dzisiaj uda nam się jeszcze jakąś pszczółkę tutaj odblokować. Fajnie by było, jakbym odblokował jeszcze jedną i to żeby była taka rare, co nie? Że rzadką, która dawałaby mi więcej siły i więcej wszystkiego, więc dobra. Robimy tą różę i myślę, że polecimy sobie zaraz z kolejną, tylko właśnie tutaj trzeba się jeszcze zupgrade'ować, żeby to jeszcze szybciej tutaj zbierać. Może pojemność nie jest jakoś tutaj najlepsza. W ogóle też można kupić jakieś rzeczy za Robuxy, więc zobaczmy, co to jest ciekawego. Nieskończona pojemność, speed, VIP, szczęśliwa pszczółka. Jeżeli chcecie, to możemy w następnym odcinku sobie coś tutaj za te Robuxy po prostu wykupić. O, jest tutaj, dobra, atakujemy, atakujemy. Cyk, cyk, cyk. Dobra, pięknie. Zaraz jakieś upgrade'y sobie zakupimy, więc już niedługo będą upgrade'iki. W ogóle wydaje mi się, że da się tutaj chyba jeszcze grafikę podkręcić. Options, ok. A patrzcie, tu możemy nawet słabą grafikę ustawić. Co to jest? Parallax. Hide name tag, okej. Depth of field. Ua, ale że aż takie rzeczy tu można aktywować? Wow, wow. Jak to wygląda epicko. Dobra, może aż tak epicko to nie wygląda, jak mi się wydawało, ale dobra. To możemy. Show controls, to też możemy wyłączyć. Dobra, okej. Wydaje mi się, że jest spoko, jakby wszystko chyba jest git. Dobra, sprzedajemy to i oczywiście lecimy sobie. A gdzie jest ta róża jeszcze jedna? Halo, gdzieś tam była. Poszukajmy takiej już, która... O, właśnie tej. O tą właśnie mi chodziło. Dobra, zbieramy i chyba zaraz pójdziemy sobie do kolejnej krainy, tak mi się wydaje, więc też myślę, że będzie fajnie. W ogóle jeżeli ktoś wytrwał do tej minuty, to chciałbym was zaprosić na mojego Instagrama. Jeżeli chcecie, jeżeli jesteście ciekawi, co tam u mnie słychać i chcecie po prostu jakby mnie wesprzeć, to zapraszam do zafollowowania Instagramka. Linka macie oczywiście w opisie. Dobrze, tak więc słuchajcie, mamy już zebrane i chyba quest też już mamy wykonany z tego, co widzę. Nie, mamy achievement zrobiony, okej. Spoko, weźmy sobie tutaj, no potrzebuję tej jednej róży. Dobra, niech będzie ta.
Ja ją biorę, ja ją biorę, moja, moja. O, nie zdążyłem, kurde, myślałem, że tutaj udało mi się, ale niestety mi się nie udało. Dobra, to weźmy tą, bo widzę, że ta... Kurde, szybcy są. Dobra, ale chyba udało mi się wykonać, albo tu mamy kolejnego questa. Okej, dobra, no to weźmy tą różę. I zaraz się zupgrade'ujemy, więc jakby wszystko tutaj powoli nam się rozkręci, więc o... Będzie się działo, będzie się działo, widzowie. Oj, będzie się działo. Dobra, pyk. Zebrane. Świetnie. No to lecimy jeszcze raz. O, teraz ładnie zanurkowaliśmy. <laughs> Patrzcie, jak zanurkowaliśmy tutaj. Pięknie. Pięknie w róży zanurkowaliśmy. 30. Okej, dobra. I teraz jak sprzedamy, według moich wyliczeń, uda się, teraz się uda, tak jest, dobra. Mamy to zrobione, mamy w ogóle już 401 nektaru, więc jakby super. Właściwie to chyba są plastry miodu, nektar to zbieramy. Zbieramy nektar? Tak, nektar zbieramy, bądź też pyłek po prostu z kwiatów. Więc dobra, mamy już sporo, więc lecimy sobie tu i teraz możemy sobie zupgrade'ować plecak i zupgrade'ować siłę. I jeszcze raz plecak i siłę już niestety nas na siłę nie stać. Okej. I mamy zrobionego questa, więc też dostajemy 800. Okej, dobra, słuchajcie, lecimy robić opening kolejnej pszczółki. Boom. I uwaga, uwaga, mamy pszczółkę, która jest też zwykłą pszczółką. Więc nic specjalnego tutaj nam się nie dzieje, więc chyba weźmiemy tą żółtą tak naprawdę, bo ona tutaj nic nam tak naprawdę nie zmienia, czy gramy zieloną, czy żółtą, a żółta <laughs> jest po prostu urocza, że tak powiem, więc jakby spoko. Dobra, czy mamy już w ogóle uzbierane? Aha, nie mamy, 2,5 tysiąca, żeby dostać się do drugiej krainy, więc nie pozostaje nic innego, jak po prostu nam tutaj to wszystko zbierać i zbieramy już coraz szybciej, jak sami możecie zobaczyć, więc jakoś te upgrade'y powoli, powoli nam tutaj dają, więc dobra. Co jeszcze możemy w dzisiejszym odcinku zrobić, tak się zastanawiam tutaj. Skoro mamy tyle tutaj, 416, to może sobie kupmy za Robuxy jeszcze coś? Nie, dobra, za Robuxy kupimy w następnym odcinku. Potrzebujemy 2,5 tysiąca, więc musimy jeszcze nazbierać, żeby w następnym odcinku dostać się do kolejnej krainy. I w ogóle chyba jeszcze questy jakieś są do zrobienia z tego, co widzę, bo też dostałem questa, żeby znowu coś zebrać, więc jakby też spoko. Zaraz sobie to obczaimy. Tylko potrzebujemy tutaj zrobić tak, zrobić tak, oj i uwaga, uwaga. Daily quest, collect flowers, complete quests. Dobrze. Destroy flowers, 9 na 10, complete quest, to są achievementy. Collect daisies, ok, buttercups. Dobra, mamy tu lepsze, ok, dobra, buttercupy zbieramy, one się bardzo szybko zbierają. Zresztą sami możecie zobaczyć, bez problemu tutaj, więc będziemy mieli kolejnego questa i chyba uda nam się, ale ktoś szybki jest, halo. A to może ja byłem taki szybki? Nie, ja taki szybki, aż taki szybki to ja nie jestem, dobra. Cyk. I my niszczymy te kwiaty, to w sumie trochę niefajnie tak niszczyć kwiaty, ale mimo wszystko, no jakby to jest tylko symulator, więc na szczęście kwiaty nie cierpią z tego powodu. Dobra, idziemy tu, pięknie. I możemy teraz sobie tutaj kolejny, kolejny kwiatek zebrać. I kolejny, uła, pięknie nam idzie, słuchajcie, no pięknie nam po prostu idzie. Dobra, bierzemy kolejny i uwaga, uwaga.
5. Mamy to. Mamy to. Słuchajcie, mamy to. Chyba zrobiliśmy questy, bo widzę, to jest kolejny quest od Miśka, więc fajnie. Zobaczmy, jakie questy. Okej, dobra, to zebraliśmy. Achievementy. Raz, dwa. I jeszcze daily questy za 500. Uuu, pięknie, pięknie. Poproszę questa. Okej, come back soon, please. Okej, dobra, następny quest za 2,5 minuty dopiero. Więc takie buty tutaj, ale mamy 1500, więc możemy się zupgrade'ować. Myślę, że upgrading to będzie spoko opcja. Tak więc zupgrade'ujmy plecak, siłę, siłę, siłę i jeszcze ze... No i trochę plecaka, <laughs> tak to wyszło w sumie. Dość zabawnie, więc fajnie. No i co? Boże, myślałem, to jakiś boss, myślałem, to kwiat boss jakiś, a to zwykła, zwykła stokrotka z tego, co widzę chyba. Dobra, pyk, pyk. A może to mleczyk? To jest Buttercup, to jest mleczyk chyba. Daisy to jest stokrotka. Widzicie, angielskiego tutaj można się trochę poprzypominać sobie takie niektóre słówka. Daisy to stokrotka, a Buttercup to mleczyk. Tak przynajmniej mi się wydaje. Jeżeli się mylę, to poprawcie mnie w komentarzu. Ale wydaje mi się, że mówię prawdę. No, dobra. Okej, pyk. Bierzemy tutaj kolejny. Pięknie zebrane, słuchajcie, i odnosimy. No, trochę wolno to już leci, ale musimy jeszcze jakiegoś questa zrobić, z tego co wiem. Tylko tak, zobaczmy. A nie, tutaj to nie. Skinsy też mnie nie interesują. Questy. Collect Daisies. Okej, 10. Dobrze, nie ma problemu. Daisies, okej, zbieramy stokrotki. 10 stokrotek. No one tutaj są, dobra, to już są jednak trochę wymagające, ale idzie to bardzo szybko, jak sami widzicie, więc musimy zebrać aż 10 takich. No dobra. Jest w ogóle quest tam kolejny. Dobra, ja już do ciebie biegnę, misiek. Dawaj mi tutaj questa. O, no takiej okazji nie można przepuścić. No i słuchajcie, w następnym odcinku na pewno polecimy sobie do drugiej krainy. Tak jest, do drugiej krainy polecimy. Dzień dobry, accept. 800 miodu. Jakiego ty masz dla mnie questika tutaj? Zobaczmy. Róże zebrać 4. No dobra, nie ma problemu. Ja tutaj oczywiście zbiorę róże. 4 róże, bardzo łatwo. Cyk, zebrane. Mogę się zupgrade'ować jakoś? Pojemność, siłę mogę sobie zupgrade'ować. Dobra, 4 róże musimy zebrać. Więc jakby powoli będziemy kończyć ten odcinek, więc dajcie znać, co sądzicie o tym trybie. Uważam, że no jest takie mocne 7,5 na 10, bo naprawdę, naprawdę jest dobrze zrobiony, grafika jest bardzo ładna i przyjemny gameplay. Nie ma tutaj tak jakby, nie jest to tryb nastawiony na zarobienie miliona robuxów, gdzie żeby cokolwiek zrobić, trzeba te robuxy kupować, ale są opcje też, że można sobie za robuxy trochę się tutaj zboostować. Liczy się to, że jest po prostu przyjemnie i fajnie się tutaj gra, więc jakby uważam, że jak najbardziej spoko. A wy co sądzicie, to napiszcie oczywiście w komentarzu, a my się powoli tutaj będziemy żegnać, tak więc mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. W następnym odcinku lecimy sobie do lodowej krainy i tam spróbujemy sobie jakieś pszczółki odblokować oraz jakby na pewno za robuxy sobie parę rzeczy tutaj kupimy. Tak więc dziękuję wam za oglądanie, wbijajcie na Instagram, linka macie w opisie, oglądajcie filmy, które wyświetlają wam się teraz na ekranie i widzimy się w następnym odcinku. Tak więc trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!